Siemano, z tej strony Skitless, witam was bardzo serdecznie, ale to bardzo. I dzisiaj ze mną jest...
Olson.
No właśnie, dzisiaj jest ze mną Olson i pogramy na serwerze wieloosobowym. Więc zaczynajmy.
No to wyślesz mi zaproszenie.
No okej, gramy na Frontierze. Halu, gramy na Frontierze? Halo!
Trochę przerywać w kontaktach, co nie?
No troszkę, ale mi nie. <laughs>
No.
I ja wracam, jak się załaduje.
O.
Czekajcie!
Dobra, już się ładuje.
No więc tak, ja już jestem z powrotem. I dalej gramy, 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 ładuję.
A ja czekam, aż mi się ładuje. No.
Jezus, dołącz do mnie.
No dołączam na serwer Frontier.
Kocham ten serwer, on jest super. Jak ma ktoś tepa, zapraszajcie mnie na Skype'ie. Podam link w opisie. Czekaj, co ja miałem powiedzieć? I zapraszać, będę z wami nagrywał.
Grał.
Tak jak na przykład FrodoNap nagrywa z widzami. My też tak możemy robić.
Tylko że ja nie mam nagrywarki. No to ty będziesz nagrywał?
A jesteś moim widzem? Nie.
Co?
Nie, nie jesteś moim widzem, przestań. To będziecie ze mną nagrywać.
I ze mną. Bo my będziemy razem grać.
Ha, ha, ha.
<laughs>
<laughs> Będzie 1 versus 1.
No.
Więc zgłaszać się.
No.
He.
I ile to jeszcze będzie się ładowało, to ja nie wiem.
Mi już.
Plant yourself on the point, mister.
Good fire! Medic!
Move 'em out.
Będę się starał robić dwa odcinki dziennie, po jednym, dwóch.
Co?
Nie do ciebie, do widzów mówię. Więc będziecie bardzo dużo odcinków mieli, więc będziecie mieli co oglądać.
Ja nie mogę, ile się ładuje, to ja już nie wiem, chyba jak minutę.
Co? Jedziemy, jedziemy.
Mi się jeszcze nadal ładuje.
Co?
Mi się nadal ładuje.
Mówcie, czy dobrze go słyszycie. Jak go źle słyszycie, podgłaśniam go. Czy dobrze słyszycie naszych, moich widzów. Wymagania do nagrywania są takie, jak gra jak na przykład TF, jak będziemy chcieli nagrywać, ale największe wymaganie to jest Skype lub Steam normalnie gra.
No. Jestem.
I mikrofon oczywiście, bo bez mikrofonu nic nie zrobimy.
Wchodzę. No.
O, dołączyłeś do mnie jednak.
Jestem już. Jestem.
Widzę, że jesteś. Ała, a mnie prawie zabili. Łamałem. Ała. Jesteś?
No. No i zginąłem.
Ale co jest słaby, nie martwcie się.
No.
I będziemy robili dziennie tak razem dwa odcinki około. Jeden pojedynek mistrzów, drugi na takim serwerze Play for Fun.
No. Też z kolegami będziemy też grać.
No właśnie. O kurde. A ja chciałem go spajczyć, kurde. Jestem w red.
Dlaczego?
Przewaliło mnie.
A, bo byłeś ostatni. Ja na szczęście jednego fraga zaliczyłem i dlatego mnie nie przestawiło. Bo na przykład jeśli masz 0 i jesteś ostatni zabić, a jest was więcej, co nie?
Sranie w banie.